No, ponieważ ja Lema osobiście poznałem mniej więcej w 80 roku i wtedy się rozpoczął cykl naszych rozmów, które złożyły się na książkę Tako rzecze Lem. No, był już człowiekiem 60-letnim wtedy, prawda? A patrzyłem też na niego jako przecież na autora książek, które czytałem od dzieciństwa, a zatem również właśnie z tą perspektywą, że to ktoś, kto opowiada o przyszłych światach, o tym, co być może będzie naszym losem zbiorowym albo naszej cywilizacji i jaką drogą będzie biec rozwój technologii, nauki. No więc wydawało mi się, że będzie to jakaś spójna całość. No, jak łatwo się pan domyśli, był zgrzyt, ponieważ już w roku 80 Lem, jeśli chodzi o możliwości prognostyczne, miał jak najgorsze zdanie. Okres tych pięknych wiar, które bez wątpienia przyświecały początkom jego twórczości, a zatem w latach 50. i jeszcze gdzieś w połowie lat 60., może nawet do końca lat 60., to trudno wyliczyć, chociaż ja pewnie bym potrafił taką hipotezę postawić, że to gdzieś się zaczęło załamywać w drugiej połowie lat 60. A dowód taki bezpośredni tego jest ten moment, kiedy Lem zostaje zaproszony, jako zresztą nie jedyny uczony, jako jedyny nieuczony <laughs> na konferencję w Bjurakanie w 1971 roku przez profesora Szkłowskiego. No to była chyba największa impreza naukowa, wydarzenie takie wręcz epokowe, ponieważ to była konferencja poświęcona komunikacji między cywilizacjami i szans na to. Lem, jak wiemy, miał pojechać, ale nie dali mu zaproszenia, bo ktoś w Polskiej Akademii Nauk schował pod tak zwane sukno, czyli zadbał, żeby nie dotarło do zaproszonego, więc tylko wysłał referat. I ten referat znamy i wiemy. Lem, mimo ówczesnego nastawienia, takiego bardzo optymistycznego jeszcze w świecie prawdziwych astrofizyków, fizyków, astronomów, on już wtedy jest całkowicie sceptyczny, jeśli chodzi w ogóle o możliwość komunikacji, sensownej komunikacji, w ogóle szans jej dokonania się. I on proponował, żeby z miejsca założyć taką grupę autofuturologiczną, która będzie raczej badała, czym należy się zajmować, a nie jak należy się zajmować, aby ten kontakt w przyszłości z inną cywilizacją był pożyteczny albo w ogóle możliwy. Lem już wtedy nie wierzył. I nie wierzył w masę innych rzeczy. Myślę, że też punktem przełomowym był raport rzymski i pracę Klubu Rzymskiego. Lem się bardzo szybko zorientował, że to właściwie się w ogóle nie sprawdza. I to tak widać gołym okiem, że te wszystkie przepowiednie i to takie ogłaszane z ogromną pewnością w krótkim czasie się deprecjonują i stają się śmieszne. A już szczególnie w momencie, kiedy przyszedł słynny kryzys naftowy i cały świat nagle został sparaliżowany. Nikt nie przewidział takiej banalnej rzeczy, która wywaliła świat do góry nogami, jak to, że szejkowie nagle zmienią ceny ropy i przestaną ją wydobywać, tak? A świat się zatrzyma i samochody będą stały w Stanach Zjednoczonych i w całej zachodniej Europie. Było to zdumiewające. Lem wtedy z całkowitą jasnością zrozumiał, że tego typu prognozowanie na krótkie dystanse dotyczące konkretnych wynalazków, odkryć naukowych i tym podobnych rzeczy w ogóle nie mają szansy i nie należy się tym specjalnie zajmować. Jeśli czymś należy się zajmować, to jakby logiką rozwoju nauki ludzkości, tak? Czyli jakimi drogami biegną badania, jaka gałąź z jakiej się wyłania, na jakie pytanie ona może odpowiedzieć, a na jakie na pewno odpowiedzieć nie może, jak dalece niespodziewane są odkrycia, jak mogą zmieniać cały horyzont działań, a jak inne dziedziny i odkrycia mogą powodować zatrzymywanie się. Więc Lem był zdania, że tylko bardzo takie dalekie i nieproste ekstrapolacje, tak jakich on próbował właśnie w Sumie technologii. Suma technologii to jest 64 rok. Czyli on już wtedy wątpił i już wtedy stawiał, no nie na jakieś takie pomysły, prawda, jak tu przed chwilą podczas spotkania dawaliśmy przykład, że no, przepowiadał, że będziemy czytali książki, prawda, z takich małych czytników kryształkowych i inne tego typu pomysły, albo że rakiety będą na takim, a nie innym napędzie, albo że opanujemy antymaterię, albo inne pomysły. On miał wrażenie, że tylko głębokie penetracje, głębokie takie dotykające samych fundamentów tego, czym jest myślenie ludzkie i czym jest człowiek, bo przecież ten człowiek dla niego zawsze był tajemnicą. Mówił, że nie znamy bardziej złożonego układu w kosmosie, jakim jest mózg ludzki. Tak? A my przecież nawet z tym mózgiem swoim się nie porozumiewamy i nie wiemy, co on robi. Co gorzej, mamy na naszej planecie inne stworzenia, które też mają mózgi i myślą, bo wiemy, że myślą, choćby delfiny, psy, konie, ale my nie jesteśmy w stanie się z nimi komunikować, a żyjemy z nimi <laughs> tysiąclecia, prawda? Więc te pytania są tak trudne i te perspektywy przewidywania są tak niepewne, że w momencie, kiedy go poznałem, to on już w to nie wierzył.